W tej serii budowaliście już swoje wymarzone domki, McDonaldy, hotele i tak dalej, i tak dalej, ale jeszcze nigdy nie budowaliście domku dla mnie. Dlatego postanowiłem, że zaproszę dzisiaj 10 losowych osób z naszego Discorda, aby to zmieniły i zbudowały właśnie dla mnie specjalnie domek. Ale czy to wyjdzie? Zobaczymy. Ale mam dzisiaj dla was jeszcze bonus, ponieważ dzisiaj o godzinie 17:00 na moim nowym kanale, do którego linka macie w prawym górnym rogu ekranu, pojawi się nowy film, w którym pokażę wam moje wyobrażenie mojego wymarzonego domku. Także wbijajcie koniecznie, subskrybujcie ten kanał, oczekujcie na filmik. No i jeśli już subskrybujecie, napiszcie koniecznie w komentarzu arbuz, wtedy sprawdzę, czy subskrybujecie ten nowy kanał i dam wam wtedy serduszko pod komentarzem. Dokładnie. A my już bez zbędnego przedłużania przenieśmy się na Discorda. No i napiszmy naszą piękną, tradycyjną wiadomość. 10 pierwszych osób, które wbije na kanał, wbijaj na odcinek, będzie na odcinku. Wysyłamy. No i ciekawe, jak szybko tym razem uda się wbić te 10 osób. Siemaneczko wszystkim, wow! Okej, w takim razie już po tych 10 sekundach mamy 11 łącznie ze mną osób, dokładnie. Po wielkich mękach udało się zebrać tych wszystkich uczestników na naszym serwerze. No i w takim razie oficjalnie rozpoczynamy budowę domku dla mnie. A no i ogólnie będą mieli 20 minut, nie wiem, czy jeszcze wiecie, chociaż to standardowy czas, więc myślę, że każdy z was wie. Także startujemy. 3, 2, 1, hop, poszło! 20 minut do końca budowania. To jest chyba jeden z tych odcinków, w którym jestem najbardziej ciekaw, co oni tutaj wymyślą, ponieważ no nie oszukujmy się, sprawa dotyczy mnie, bo będzie to mój domek. Mogą zbudować jakąś mega epicką willę, mogą zbudować jakiś, nie wiem, domek z żelaza, albo nie wiem, wielką, wielką statuę żelaza, albo coś w tym stylu, bladego pojęcia nie mam. Jeśli macie jakieś pomysły w komentarzach, co oni mogą zbudować, piszcie teraz i zobaczymy, czy jakikolwiek z nich się sprawdzi. A jak już będziecie tam w sekcji komentarzy, to zostawcie od razu łapeczkę w górę oraz subskrypcję oraz dzwoneczek na tym kanale oraz na moim prywatnym kanale, o którym mówiłem wam wcześniej. Dokładnie. Minutę już za nami i powiem wam, że tutaj powoli z ziemi zaczynają wyłaniać się piękne budowle. Tutaj będzie jakaś górka, a na tej górce będzie właśnie domek cały biały, bo w końcu biały to jest kolor żelaza, więc pasuje idealnie. Pozostałe domki będą raczej drewniane, a ja oczywiście jak zawsze zapomniałem powiedzieć wam, jakich mamy uczestników. A dzisiaj są to Crazy Girl, Igu, Max, Max Minecraft, Neti, Ola Psychola, Nom, Pikachu, Animaku oraz Drakonia. Dokładnie, także właśnie wśród nich wybierzecie potem w komentarzu zwycięzcę, który wygra ten odcinek. No zwycięzcę, który wygra, no w sumie to logiczne, co nie? Dobra, nieważne, plątam już się, po prostu oceniam budowlę, a nie gadam o jakichś bzdurach. A co tutaj za nowoczesna willa powstaje? Zobaczcie na to, wow! To jest zdecydowanie domek, w którym chciałbym zamieszkać. Maxu, genialna praca, wow, ale świetna. Ogólnie chyba większość będzie nowoczesnych. Ten jest nowoczesny, ten jest nowoczesny, ten chyba też będzie nowoczesny i ten również, czyli 4 na 10 prac będą właśnie nowoczesne. A pozostałe, w sumie ta też jest nowoczesna. Ej, to jednak i będzie ich pół na pół. Ale mało żelaza, ludziska, dawajcie tutaj żelazo, uwielbiam żelazo, kurde bele, to jest domek dla żelaznego, więc tu musi być pełno żelaza, no nie ma innej opcji nawet. 5 minut, czyli 1/4 czasu już za nami. No i powiem wam, że dużo się tutaj nie zmienia. Tutaj się robią jakieś ogrody, tutaj nawet już dach się kończy. Wow, panie Nomie, ty już normalnie kończysz budować, za szybko ci idzie. A ten domek na końcu jest jakiś taki płaski, halo, ej, drogi panie, jaki ty masz nick? Drogi panie Maxie, wiesz co? Ja proponowałbym, żebyś zrobił tutaj coś takiego. Według mnie wyglądałoby to 500 razy lepiej, ja już tak zawsze mówię 500 razy lepiej, no to się przyzwyczailiście chyba.
I to wyglądałoby, no serio, zobacz, o wiele lepiej. I wtedy ten domek nie by był taki płaski. Jeszcze ten daszek byś zrobił taki ciekawy, no i byłoby w ogóle pięknie. Jakie tutaj ogromne konstrukcje powstają, zobaczcie, co buduje X-Drakonia. Okej, to jest ogromny domek. Widzę, że jest oczywiście garaż w tym miejscu, albo to nie jest garaż w sumie, ej, to jednak nie jest garaż, nieważne. Ale za to tutaj jest garaż, bo jak dobrze wiecie, każdy youtuber ma jakieś Ferrari albo Porsche, więc to jest garaż na moje YouTube'owe Porsche dokładnie. A tutaj u Maxa z tyłu jest zagroda na moje własne, prywatne, żelazne golemy, które może w tym miejscu zespawnuję, bo czemu by nie? Ten będzie jeden, tutaj będzie obok zaraz drugi, będziemy mieli cały po prostu ogródek wypełniony żelaznymi golemami. To jest to, o czym marzę i to, co bym chciał mieć właśnie w domku. Nie no, ja jestem zadowolony, mam nadzieję, że wy również. Może zrobimy w ogóle u wszystkich takie żelazne golemy, niech się zaskoczą. Dobra, robimy kolejnego gdzieś mniej więcej, czekajcie, ma ktoś jeszcze zamknięte pomieszczenie? O, tutaj zrobimy w środku żelaznego golema. Okej, genialnie. I może gdzieś jeszcze go ukryjemy, czekajcie. Będziemy spawnować po prostu osobom, które nie wiedzą, o co chodzi, golemy. Co tu robi slime? O nie, slime się respią na tym świecie, kurde bele. Bo przed chwilą, żeby zespawnować właśnie iron golemy, wyłączyłem potwory i przez to mi się zaczęły spawnować slimy. O nie. Maxu poprosił mnie, abym zrobił u niego na zewnątrz basenik. Widzę, że w tym miejscu miał być parking, znaczy parking, garaż, ale jednak zmiana planów i w tym miejscu będziemy mieli basen. Jako że wiadomo, każdy youtuber porządny musi mieć w domu basen, aby mieć gdzie nagrywać wypełnianie slime'em basenów, aby mieć gdzie nagrywać, nie wiem, wypełniłem cały basen creeperami i tak dalej, i tak dalej, więc właśnie w tym miejscu zaraz strzelimy wielki, piękny, wielki, ogromny to w sumie to samo, ale będzie wielki, piękny, żelazny basen. Naprawdę będzie żelazny, nie żartowałem, zobaczcie na to, proszę bardzo. Cały piękny, żelazny basen. Teraz wypełnimy go tylko wodą, bo jak wiadomo, woda to jest najlepszy przyjaciel żelaza, wcale nie będzie, nie wiem, rdzewieć albo coś w tym stylu, więc fill, water, 20, oj, źle wpisałem. Dobra, od razu lepiej, proszę bardzo, mamy basenik, może tu jeszcze w sumie zrobimy jakąś skocznię, no bo jak już to jest domek youtubera, to czas też zrobić skocznię, żeby można było skakać do wody, na przykład skaczę za każdym razem, gdy powiem słowo na A i wtedy będę musiał skakać do wody. Nie, to jest kompletnie bezsensowne. Nie mógłbym prowadzić kanału vlogowego, bo nie umiałbym wymyślać pomysłów na to wszystko. Choć może kiedyś, kto wie, subskrybujcie nowy kanał, tam się może coś kiedyś pojawi. No i co? Ostatnie 5 minut budowania. Tutaj widzę, że na domku powstał wielki żelazny. Wow, fajnie w sumie. I ogólnie ten domek mi się mega podoba. Spójrzcie na niego, jaki on jest fajny. Wow, kurde. Tutaj zrobię jeszcze jeden basenik, ale powiem wam tyle, że no brakuje mi tu wszędzie żelaza, więc ja ten basenik mimo wszystko zamienię na żelazo, żeby chociaż on był z żelaza, no bo bida, no nikt nie buduje z żelaza, smutno mi, kurde bele. Musi być trochę tego żelaza, no bo inaczej będzie słabo. Ja tu pozwoliłem sobie jeszcze kilku osobom pomóc zrobić drzewa, a wy posłuchajcie, zostało tylko i wyłącznie 2 minuty budowania i za te 2 minuty sprawdzamy, kto zbudował najlepiej, także zostańcie koniecznie do końca odcinka, bo inaczej nie będziecie mogli wybrać, a to właśnie wasze głosy liczą się najbardziej i to, co napiszecie w komentarzu, to decyduje, kto po prostu wygrał ten odcinek. No i tylko 50 sekund do końca, jak to szybko minęło, powiem wam, że ten odcinek serio poszedł ekspresowo, no i domki również są serio bardzo ładne, chyba sami to przyznacie, bo niektóre to są po prostu Perełki. Tutaj jeszcze może ścieżki brakuje, możemy ją szybko sobie strzelić, bo czemu by nie? Po boku jakieś liście, żeby tutaj pusto tak nie było. No i kurde bele, no tutaj ten domek również nabiera wyglądu dzięki temu. Kto go budował w ogóle? Powiedzcie mi, halo, gdzie ty jesteś, panie? Panie Igu, brakowało tutaj takich rzeczy, więc dobrze, że to zrobiłem. No i powiem ci, że jest całkiem git. No tylko tu jest tak strasznie pusto, więc wiesz co? Ja bym wziął jeszcze szybko w te 10 ostatnich sekund kwarcową płytę i zrobił choćby coś takiego przy tym domku. Według mnie doda to fajnego efektu. Nie, 5 sekund ostatnie, kurde bele, dobra, zdążę, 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 zdążę. No i co no, czas najwyższy na ocenę, kto zbudował najlepiej. Od czego by tutaj tym razem zacząć? Myślę, że zaczniemy sobie od tego nowoczesnego domku, w którym budowaliśmy wcześniej basen, a jest to praca wykonana przez Maxa 1212. No i zobaczmy, co mamy w środku w takim razie, czy w ogóle mamy środek. Jest środek, nie ma podłogi niestety, widzę, ale za to są, wow, dużo schodów, patrzcie, jedne schody, drugie schody i trzecie schody. Czemu ich jest aż tyle? Bladego pojęcia nie mam, ale te schody prowadzą, no widzę tutaj na tarasik. Te schody obok prowadzą do biblioteczki, okej, a te schody na końcu prowadzą na kolejny taras, na dach właściwie bardziej niż na taras. No okej, bardzo fajny domek, od zewnątrz wygląda superancko, ogólnie basen mi się również bardzo podoba, dlatego że sam go robiłem. No i nie oszukujmy się, no w takim chętnie chyba każdy z nas by zamieszkał. A my przenosimy się do kolejnego domku zbudowanego przez Igu Wood, który właśnie teraz wyszedł. Jest to domek, który właśnie w ostatniej chwili robiliśmy, kurde bele. Mimo wszystko powiem wam, że po tych poprawkach wygląda bardzo, bardzo fajnie. Ogólnie wszyscy tak się uwzięli na te nowoczesne domki, chociaż to jest prawda, okej? Ja sam najchętniej zamieszkałbym w nowoczesnym domku, w sensie tak w prawdziwym świecie najchętniej chciałbym sobie kiedyś zbudować taką mega nowoczesną chatę, to jest po prostu moje marzenie, więc pasuje, wpasowaliście się po prostu idealnie. Wchodzimy do środeczka, bo widzę, że w środku tam różne rzeczy mamy. Jest między innymi łóżko żółte, nie mam pojęcia czemu żółte, ale okej, jest żółte, jest dużo obrazów, tylko nie ma żadnej toalety ani niczego, ani w ogóle nie ma kuchni. Ej, gdzie on w ogóle jest? Przepraszam bardzo, ej, smutno mi teraz. No ale sprawdzimy, czy u Oli Psycholi mamy cokolwiek do jedzenia, bo tam chyba byśmy umarli z głodu. Także wchodzimy do środka tego, wow, kurde, bele, buszowego domku. Naprawdę wygląda jak domek w środku lasu, albo nawet trochę jak kościół, kurde bele, no spójrzcie na to. No dobra, wchodzimy, nieważne, co mamy w środku? W środku mamy tak, telewizor bardzo duży i tylko telewizor. Czy ty uważasz, Ola, że ja cały dzień siedzę przed telewizorem? Mimo wszystko domek od środka jest trochę pusty, ale od zewnątrz nadrabia zdecydowanie, ponieważ tam jest bardzo ciekawy, oryginalny. No i czwarta praca na tym odcinku została zbudowana przez X-Drakonia 6. Widzę, że w środku jest nasz kochany Iron Golem, którego wcześniej tutaj zespawnowaliśmy. Domek jest ponownie nowoczesny i jest tam coś różowego, już teraz widzę. O nie! Na dole mamy tak, dosyć sporo jadalnie z dziwnie porozkładanymi stolikami. No i oczywiście schodki prowadzące na taras, na moje stanowisko komputerowe, żebym mógł nagrywać oczywiście epicko, oraz tutaj do mojego różowego pokoju. Okej, czyli ja śpię w różowym...
No dobra, nie jestem Doknesem, ale myślę, że mógłbym tutaj ostatecznie spać, ale tylko w ostateczności, okej? Może chociaż obok w domku Crazy Girl nie będzie niczego różowego, sprawdźmy to i powiem wam, że to jest chyba jeden z moich ulubionych domków na tym odcinku, ponieważ po pierwsze jest, no dobra, jest mały, ale jest bardzo klimatyczny, no spójrzcie, to wzgórze, ten basenik, tutaj normalnie na zewnątrz mamy również miejsce na jakiegoś grilla, no i ogólnie do góry jest jeszcze twarz żelaznego golema, jakie to jest piękne, no i jest, no przyznacie, że jest bardzo prosty, ale efekt jaki daje jest przegenialny. Wchodzimy do środeczka, bo w środku pewnie to też coś ciekawego mamy. O, nawet piwnicę? LOL, piwnica ze składem żelaza, ale epicko! Wow, dobra, to już mi się podoba. Tutaj oczywiście jest łóżko, znowu żółte. Czemu uważacie, że powinienem mieć żółte łóżko? Bladego pojęcia nie mam. To jest chyba toaleta. Toaleta tak przy oknie. O, nie wiem, nie mam pojęcia, wolałbym nie. Świetna chata, według mnie póki co najlepsza z tego odcinka. Ale spokojnie, jeszcze 5 przed nami, więc wszystko może się zdarzyć. A pierwszą z nich jest chata zbudowana przez Max Minecrafta. No jest ona zdecydowanie prosta i chyba jedna z najprostszych na tym odcinku. Ten daszek mi nie do końca pasuje, no spójrzcie, daszek jest zbyt prosty, mógłby być troszeczkę wysunięty, spójrzcie o jedną kratkę w tą stronę, tutaj jeszcze jedną i wtedy wyglądałby wiele lepiej, szczególnie jeśli byłby zrobiony z innego bloku niż z tego dębowego drewna, bo to dębowe drewno mnie wkurza, za dużo się go używa. Wchodzimy do środeczka, no bo w środku mamy co? Mamy craftingi, mamy łóżko, tym razem niebieskie, bo nie wiem, od czego to zależy tak właściwie, oraz do góry mamy magazyn, z tego co widziałem, wraz z żelazem. O! To jest magazyn, że... O kurde bele, patrzcie jakie bogactwo! Wow, to mi się podoba! O kurde, jak pięknie! Dobra, było żelazo, ale przenieśmy się teraz do kolejnej willi zbudowanej przez Pikachu. Pozdrawiam Herbatka, okej, oraz pozdrawiam wszystkich prozauraków. Cokolwiek to znaczy, Pikachu, bladego pojęcia nie mam. Wchodzimy do środka, bo w środku mamy tak, stanowisko komputerowe, mamy kuchnię, o, w końcu pierwsza kuchnia i jak epicki pomysł w ogóle na kuchnię. Czemu możemy usiąść w tej kuchni? Ej, to jest dziwne, że możemy usiąść w kuchence. I z tyłu, chyba z tego co widzę, jeziorko. No i tak to się prezentuje. Chata bardzo ładna, szczerze mówiąc, nowoczesna, nowoczesne, więc szanuję. Brakuje mi, właściwie nie, niczego mi nie brakuje. Fajna chata po prostu. Idziemy dalej. Do ostatnich trzech prac, którą otwiera ta zbudowana przez AX Animaku. Dom dla żelaznego od Animaku, dokładnie, domyśliłem się. Jest on zrobiony z andezytu. Andezyt jest dosyć podobny do żelaza, znaczy kolorystycznie jest podobny. No wiecie, no szary to jest szary, więc pasuje idealnie. I mi się podoba, jest nowoczesny i powiem wam, że to jest właśnie taki styl nowoczesny, który lubię. Taki, można wręcz powiedzieć, industrialny albo taki, kurde bele, ej, nawet nie wiem jak powiedzieć, nawet nie wiem jak to nazwać, tak szczerze mówiąc. Ale my wchodzimy do środka, nie będziemy tego nazywać, bo w środku wita nas również żelazna zbroja, wita nas tutaj dywanik z żelaza, można tak to nazwać, wita nas łóżeczko z żelaza, wita nas skrzynka, która powinna być z żelazem. No i powiem wam, że to jest kolejny, jeden z fajniejszych domków na tym odcinku. I ten, i ten to są póki co moi faworyci. I właściwie tamte dwa również, no kurde, wiecie co? Wszystkie były spoko. Ej, ciężko mi powiedzieć, te trzy mi się na razie najbardziej podobały, ale to pozostałe były również przekozackie i ciężko będzie wybrać zwycięzcę. Ale spokojnie, zanim wybierzemy, pamiętajcie, że mamy jeszcze dwie prace do końca, a jest to m.in. praca zbudowana przez Noma. Noma, którego znamy już z poprzednich odcinków, znaczy z jednego odcinka poprzedniego.
I widzę, że on pomyślał, że ja wolę jednak takie chaty bardziej średniowieczne. Co nie jest właściwie prawdą, ale chata jest fajna, naprawdę. Wejdźmy do środka, czy coś w środku jest, ziomeczku? O, jest coś w środku, o kurde, biele, o, fajnie, a do góry coś? Nie ma nic do góry, o, okłamałeś mnie. Są schody, ale są schody donikąd, tak nie wolno robić. A nie czekajcie, tu jest jeszcze wejście i ten da się jednak wejść i tutaj się coś da zrobić, czyli po prostu tu było zepsute wejście, ale tu jednak coś jest, także pasuje. Mamy łóżeczko oczywiście, mamy wyjście na taras i to właściwie tylko i wyłącznie tyle. No dobra, idziemy do ostatniej pracy, ta mi się mega podoba i mega szanuję nom, budujesz to przekozacko. Ta jest zbudowana przez Neti 530, ciekawe drzewka na zewnątrz, ale sama chata, powiem wam, że ma dosyć dziwny kształt i ten daszek nie jest zbyt udany, ale no nie, no mimo wszystko jest ładna, no bo spójrzcie, są parapety, za to mega szanuję, bo nie wiem, czy wiecie, jeśli oglądacie poprzednie odcinki, to dobrze wiecie, że ja uwielbiam parapety robić w mieszkankach, więc pasuje idealnie. Oj, powiem wam, że to jest chyba najbardziej wypasiony środek ze wszystkich. Tu jest komputer, tutaj mamy wielką jadalnię, jest oczywiście kuchnia z lodówką oraz tutaj piękne łóżeczko do spania, więc to jest chyba najbardziej wykokszony domek w środku z tych wszystkich 10, które widzieliśmy na dzisiejszym odcinku. Więc posłuchajcie, w takim razie tak prezentuje się te 10 prac, które widzieliście dzisiaj. Wybierzcie w komentarzu, która według was była najlepsza. Mi ciężko powiedzieć, także posłuchajcie. Dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie mój nowy kanał, macie linka w opisie oraz w prawym górnym rogu ekranu wcześniej mieliście. Subskrybujcie, łapkujcie, zostawcie dzwoneczek, komentujcie, jaki może być kolejny temat 10 losowych osób buduje, a my widzimy się już jutro oraz dzisiaj o 17:00 na moim prywatnym kanale. Pa, pa!